Cześć, witam was do nowego filmu. W tym filmie to zrobię sobie unboxing paczki od PIROTUBE TV. Tak to się ta paczka prezentuje. Ja jestem bardzo ciekawy, co tam jest w środku. Więc ja już zaczynam otwierać, ale zanim ją otworzę, to jeszcze wam muszę powiedzieć, że zapraszam na kanał PIROTUBE TV, no bo on robi bardzo fajne filmy. Niestety ja nie umiem wklejać linków, ale jeśli napiszę komentarz pod tym filmem, to go przypnę na samą górę, żebyście mogli wchodzić na jego kanał i mu zostawić suby, lajki i komentarze. I teraz to już naprawdę otwieram. Dosyć solidnie to zapakował. Tutaj to najprawdopodobniej są jeszcze pieniądze, więc to tutaj też jeszcze otworzymy. Oj właśnie, więc tutaj mamy jednoeurową monetę. Tutaj kolejna. Tu mamy jeszcze jedną. A ciekawe, co będzie po tej stronie. Ok, więc tutaj mamy monetę 50 centów. Tutaj jest jeszcze jedna. I tutaj jest jeszcze jedna, więc mamy tutaj trochę donate'u. To teraz odkładam na bok. Teraz będzie reszta tej paczki. W ogóle nie wiem, jakby się tu dobrać do niej. Ja bym zaczął, bo właśnie nie wiem, jakby to zrobić. Tutaj może. Tutaj mamy taki karton. Po butach chyba.
Dobra, więc trochę ciężko się to otwiera, bo jest solidnie zapakowane, ale to jest właśnie na plus, bo wtedy to jest tak bezpieczne. O kurde, tu już mamy fajną paczkę. Więc tutaj mamy jedną paczkę zimnych ogni. Tutaj mamy taki liścik, może się liścik na końcu zostawimy. Tutaj jakiś taki czerwony ląd. Nie wiem, co to jest, to jest chyba jakiś lącik. Tutaj jest tak wszystko dosyć solidnie zapakowane. O właśnie, tutaj jest trójkącik. Tutaj mamy szelkę Scream. Czekajcie, statyw jeszcze prosto postawię. Właśnie szelkę Scream jeszcze tutaj mamy, to jest taka piszcząca. TB5. O kurde, to ja już chciałem od dawna mieć tego emitera. On ma 7 gram neku. Więc naprawdę mam dużo szczęścia. Tutaj mamy tylko Blitza. Nie wiem, jakby to postawić, żebyście to mieli wszystko widzieć, bo mój statyw się właśnie trochę przewraca. O właśnie, tutaj mamy teraz FP3 z NWP. Czekajcie. Bo właśnie muszę z jedną ręką ten statyw trzymać, bo mi się inaczej co chwilę przewraca. Ale FP3 z NWP z 2015 roku. I co to za lichy statyw? On się przewraca po prostu cały czas. No właśnie, lepiej idzie tak z daleka rozpoznać. Z 2015 roku. Tutaj kolejna, też z 2015. Dalej to mamy emitera dźwięku Crazy Robots. Tutaj jeszcze parę euro donate'u. Właśnie powyciągam się. Mamy tu jeszcze 3 euro. Tutaj dalej mamy taką rakietkę. Aha, to już wiem, od czego to jest, bo to było tak przy tej rakietce.
Jednego albo starego Dumbuma, albo emitera dźwięku. Jedną jakąś taką piratkę, która ma 0,9 gram neku. Parę eksploderów czwórek, więc mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 10 eksploderów czwórek. Tutaj jest jeszcze jeden Dumbum. Jedna petarda, którą chciałem od bardzo dawna mieć, to jest Black Death. Podobno najmocniejsza petarda z klasy trzeciej. Ona ma taki lont. I właśnie teraz to tutaj są jeszcze 2 euro. I teraz to jeszcze będzie ten liścik. Paczka jest właśnie pusta. Jeszcze dam te resztki tutaj do środka. I teraz otworzę sobie ten liścik. Po prostu byle jak go pootwieram. O kurde, co to jest? Stówę! Ja 100 zł dostałem od ciebie, PIROTUBE TV. Dziękuję ci bardzo, no nie wiedziałem, że tam masz 100 zł w środku, więc dostałem tutaj tyle dużo donata. Jest tu jeszcze coś w środku? A nie, nie ma, więc tą kopertę dam tutaj. Więc tak się prezentuje ta paczka. Tak się prezentuje cała pirotechnika z tej paczki. A właśnie, tak się prezentuje hajs. Jeszcze to wszystko posprzątam i później to zobaczycie to zaraz. To już wszystko prezentuję, jak to ogarnąłem trochę, bo przedtem był po prostu taki bałagan, więc naprawdę tutaj jest dużo. Nie wiem, jak wy to robicie, że wsadzacie tyle dużo rzeczy do jednej takiej małej paczki, bo ta paczka była dosłownie taka malutka, a tyle pirotechniki i hajsu w niej. Więc jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, więc to by było na tyle w tym odcinku. No to na razie.